Witam wszystkich ponownie na moim kanale, Darek z tej strony. Zanim przejdę do tematu dzisiejszego odcinka, chciałem tylko powiedzieć, żebyście nie regulowali odbiorników, gdy usłyszycie mój głos, ponieważ no, jest troszeczkę zmieniony. A to jest spowodowane tym, że mam trochę y, przytkany nos, a więc y, no, mówię y, przez nos i to zmienia trochę barwę y, głosu, ale mam nadzieję, że to nie spowoduje jakichś y, uszkodzeń y, w przekazie. A więc wracając do tematu, tematem dzisiejszego odcinka będą to perfumy z domu, o którym już kiedyś wspominałem. Może nie jakoś zbyt często o nich wspominałem, chociaż naprawdę wydaje mi się, że jest o czym rozmawiać, ale były już na moich odcinkach poruszane te perfumy, natomiast ja mam tutaj dwa flakony z nowej kolekcji z tego domu. Mowa będzie o perfumach z... i tu jest trochę zagwózdka, ponieważ te perfumy, ten dom oficjalnie przedstawia się jako francuski, aczkolwiek wszystko zlokalizowane jest we Francji, a więc no, wydaje mi się, że produkowane mogą być we Francji, a dystrybucja mm, przechodzi, pochodzi, wychodzi z Ameryki, ponieważ właściciel jest Amerykaninem. A więc yy, perfumy z domu Benigna Parfums. Tak to wygląda. Właściwie tu nie ma nic, yy, nic jakiegoś różnego w tych dwóch pudełkach. Wszystko jest yy, dosłownie takie samo, aczkolwiek różni się oczywiście zawartością. A więc yy, nowa kolekcja. W nowej kolekcji, o ile się nie mylę, ona powstała rok temu i nowa kolekcja zawiera osiem chyba nowych, nowych zapachów. Kolekcja nazywa się The Royal Essence Collection. Flakony troszeczkę się różnią, może niedużo, też są bryłą, bardzo przypominają poprzednią kolekcję, ale same zatyczki, same korki zmieniły się trochę, są takie naprawdę na bajerze. A więc to o tych perfumach. Ja mam tutaj dwie piętnastki. Piętnastki w zupełności mi wystarczą, ponieważ te perfumy są rozlewane do piętnastek i do siedemdziesiątek piątek. A więc mnie osobiście piętnastki wystarczą. Te perfumy już u mnie są jakiś czas. Ja kupiłem sobie najpierw jeden flakon, później za jakiś czas kupiłem drugi flakon, a więc już trochę u mnie czasu spędziły. Ale żeby nie przedłużać, zaczynajmy. Powiem Wam, że chciałem zacząć od, zaraz zobaczę od których, tak, od tych. Chciałem zacząć Od perfum, które nazywają się Extravagant. Extravagant, pokażę Wam w środku, jak to wygląda, a mianowicie wygląda to tak. Jest naprawdę y, na bajerze. A więc tu jest taka cała, mm, tu jest taka ulotka. Tu jest ulotka z, y, z całą y, rozpiską y, z kolekcji. Y, w środku mamy jeszcze ściereczkę. Ta, te ściereczki, powiem Wam, że u nich to jest taki standard tutaj w każdym, do każdego jednego pudełka, czy to małe, czy to mała pojemność, czy duża pojemność, dodawana jest taka właśnie ściereczka. No i tutaj sam, samo wnętrze pudełka, a tak wygląda oczywiście takie wyścielane elegancko taką satyną, a tak wygląda sam flakon, a więc Extravagant Benigna Parfum z kolekcji The Royal Essence Collection. Soczek taki czerwony. Tu, jak Wam mówiłem, różnią się trochę, różnią się trochę te, te korki, kapsle, jak zwał, tak zwał, ale wszystko jest na jak najwyższym poziomie wy- wykonania. To jest wszystko szkło, dosyć ciężkie. Oprócz tego, tak jak w poprzedniej kolekcji, tutaj to, co jest złote, to jest powlekane prawdziwym złotem. A więc no, tutaj mamy do czynienia mm, z takim naprawdę luksusem, ale luksus nie wynika tylko i wyłącznie z samego opakowania, z samej wizualizacji, ale powiem Wam, że luksus jest też w środku, w cieczy. Co my tu mamy? Tutaj mamy kwiat pomarańczy, pieprz syczuański, indyjska tuberoza, jaśmin, ambretta. Ambretta to jest, jak kiedyś wspominałem na moich filmach, ambretta to jest roślinny zamiennik piżma. A więc ambretta i drzewo sandałowe. Są to perfumy, są to perfumy, ja bym powiedział takie drzewno, może nie drzewno, może nawet trochę aromatyczne, przyprawowo aromatyczne, coś w tym, coś w tym stylu. Powiem Wam, że tak jak bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczyła mnie poprzednia kolekcja, chociaż y, poprzednia kolekcja, y, jeśli chodzi, ogólnie chodzi mi o jakość tych perfum. Te perfumy są robione, poprzednią kolekcję Poprzednią kolekcję projektowała Cecile Zarokian, a więc no, znana w świecie perfumowym osoba, znany nos. Tutaj powiem Wam szczerze, że nie wiem, nie doczytałem się jakoś specjalnie, kto robił tą kolekcję. Sama Cecile Zarokian się jakoś pod tym nie podpisała, a więc nie mogę stwierdzić, czy to była ona, czy był ktoś inny. Chętnie bym się dowiedział, ale powiem Wam, że taki stan rzeczy, jeśli chodzi o samą, o samą jakość tych perfum, o, o wykonanie, jest jak najbardziej zachowany. O, co tu się wyrabia. Powiem Wam, że ja to właśnie lubię w perfumach. Ja lubię w perfumach, gdy perfumy są jak najbardziej zbliżone do naturalnego, do naturalnego wydźwięku, no ale zarazem są zamienione właśnie w perfumy, żeby to było do użytkowania. To jest właśnie dla mnie, dla mnie to jest sztuka właśnie per, perfum, perfumiarstwa, żeby jak najwięcej wyciągnąć takich aromatów naturalnych, ale zarazem no, tak, tak to ułożyć wszystko, żeby to było do przyjęcia. Tak, wszystkie te perfumy, które pochodzą z domu Benigna Parfums, to są perfumy uniseksowe, jak oni to nazywają, gender neutral. I tu bym się zgodził, tutaj też są, to są na pewno perfumy uniseksowe. Powiem Wam, że tutaj pieprz, tu jest dużo tego pieprzu, troszeczkę są te perfumy słodkawe i jest, jest taki wydźwięk pomarańczy tutaj. To jest na pewno, jest ten jaśmin. Drzewo sandałowe jest dopiero, otwiera się tak już przy końcu, jak już one dobrze usiądą. Słodkawe perfumy, przyprawowe, ale zarazem są bardzo przyjemne w noszeniu. Troszeczkę są takie słod-, słodkie, ale troszeczkę są takie cierpkawe. Tak jakby, tak jak nieraz są perfumy, gdzie jest róża zawarta, gdzie są takie cierpkawe, to tu jest mniej więcej to samo. Chociaż tutaj róża nie jest wymieniona, być może i nie ma tutaj róży. Ja jakoś specjalnie przynajmniej nie wyczuwam. Ale ogólnie takie właśnie kwiaty i przyprawy tutaj w tych perfumach. Naprawdę te, te akurat perfumy ja bym widział, jeśli już w jakiś taki ciepły sezon, to raczej na wieczór, ale w chłodny sezon to można je nosić już o każdej porze i godzinie dnia. Tutaj nie widziałbym jakoś specjalnie zastrzeżeń. I tak jak mówię, jak najbardziej uniseksowe, ale z tym, że mm, perfumy, wydaje mi się, że perfumy luksusowe, które są takie właśnie zrobione na bardzo, bardzo wysokim poziomie, jednak, jednak dałoby się wyodrębnić. Podejrzewam, że jakby się tutaj dobrze wykłócić, to można by je było tak troszeczkę trącić w stronę kobiet, ale to tak troszeczkę. To też zależy od, e, oczywiście od gustu. E, bardzo, bardzo piękne, aromatyczne i, i ta jakość normalnie aż, aż, aż kipi ta jakość tutaj z tych perfum. E, bardzo, bardzo zacne perfumy. Mówię, ja mam tutaj tą piętnastkę i tak yy, zdążyłem już użyć kilka razy, ale to tak używałem, żeby je tak przytestować. Ale ogólnie, jak, jak to się w tym żargonie perfumowym mówi, globalnie, yy, żeby gdzieś użyć, jeszcze nie używałem yy, jakoś tak na wyjście, ale przyjdzie i na to czas. No, do takich perfum to też yy, ja przynajmniej, ja przynajmniej yy, muszę yy, się dobrze nastawić, muszę wiedzieć, gdzie je użyć, po co je użyć i tak dalej. A więc Extravagant Benigna Parfum. Następne perfumy, yy, to nie to pudełko, następne perfumy, a więc właściwie w środku jest to samo. Tak to wygląda. Tutaj też jest ta yy, szmatka do wycierania, ściereczka. Korek się nie różni niczym, jest taki sam, a perfumy różnią się nazwą, ponieważ te nazywają się e, Splendor Grandeur, o ile dobrze to czytam. I tutaj mamy już taki sok bardziej przeźroczysty, e, troszeczkę taki, ja bym powiedział, jak zielona herbata, dobrze nie zaparzona jeszcze. I co my tu mamy? Powiem Wam, że tutaj, yy, tutaj to mnie rozbroiło na całego. Przynajmniej te perfumy. Tutaj mamy tak, tutaj mamy neroli, co jest oczywiście jedną z moich ulubionych nut, jeśli chodzi o ogólnie, ale jeśli taki letni sezon, to neroli, olej pomarańczowy, jaśmin, piżmo, bursztyn, drzewo cedrowe, jest ud i jest woda kwiatowa z pomarańczy. Cokolwiek by to miało znaczyć. I powiem Wam, że tutaj bardzo, bardzo podoba mi się, yy, bo jest tutaj ud, które może nadać takiego charakteru, jest neroli, które to wszystko roz, rozjaśni. E, rozjaśni, ale i nada e, trochę energii, trochę takiej świeżości tym perfumom. I tak ja tutaj to wszystko widzę. O Jezus, no te to są naprawdę, te to wyrywają z butów. To jest Och, białe kwiaty, ale te białe kwiaty nie są yy, tak jak przeważnie ja bym powiedział, że takie białokwiatowe yy, perfumy bardziej może zdecydowanie byłyby dla kobiet, ale tutaj jest ten, ten ud. Oczywiście zanim, yy, zanim rozwinę swoją myśl, to nie są perfumy udowe, jakieś typowo udowe, absolutnie nie, nic z tych rzeczy. Ogólnie, zanim yy, jeszcze yy, powiem, yy, te perfumy, yy, te, te dwa flakony, które już poznałem, ogólnie i cała poprzednia kolekcja, to są perfumy właśnie zachowane z taką, z takim europejskim sznytem w ten sposób. Tutaj y, mogą być perfumy skrojone, tak jak te poprzednie Extravagant, y, skrojone pod, y, pod or, or, orientalne klimaty, ale to wraz jest z zachowaniem takiej właśnie francuskiej, francuskiej, europejskiej, zachodniej kultury. Piękne. No tutaj jest, wiecie jak, yy, wiecie trochę jak pachnie na przykład yy, parę kropelek, ja bym powiedział Nio od Xerjoff i kilka kropelek Kobe, ponieważ Kobe tam jest właśnie ten petit grain, ale jest też y, Neroli, a więc Neroli ogólnie to jest właśnie taki roś, y, bardziej taki drzewiasty, y, ma y, taki posmak. Są świeże, ale właśnie jest bardziej drzewiasty, co w mojej y, osobistej y, opinii bardziej właśnie wydaje mi się, że jeśli chodzi o świeże perfumy, to bardziej na, nadaje się na perfumy męskie dla mężczyzn właśnie Neroli niż na przykład y, Orange Blossom. Tutaj co, co ja dostaję, to jest właśnie duża dawka na samym początku tych pomarańczy, cytrusów, pomarańczy, neroli, pomarańcze i jest troszeczkę, jest troszeczkę właśnie ten wydźwięk taki drzewny. Tutaj, tak jeszcze raz wspomnę, tutaj ud jest y, taki bardziej drzewiasty niż jakiś ten ud miałby być e, ten obożany, jakby to można było nazwać, a więc, ale to ten ud naprawdę, on tutaj nie jest jakiś za wysoki, on tu jest pięknie wkomponowany. No te są, te są naprawdę, tym perfumom to dziesięć na dziesięć daje, to jest coś wspaniałego, tak jak dla mnie, te perfumy, nawet na, nawet na, yy, z tego względu, że te są raczej, te, te są raczej, mm, te perfumy są raczej takie yy, świeższe, to są takie świeżo drzewne perfumy w ten sposób, ale jest ten, jest ten kwiat właśnie, a więc takie yy, cytrusowo-kwiatowo-drzewne w ten sposób.
I tym daję dziesięć na dziesięć, naprawdę te kwiaty, to neroli, to neroli właśnie to, co rozwinąłem myśl, parę kropel e, Nio, parę kropel Kobe i to daje troszeczkę taki, jak ja wącham Kobe, to na samym początku daje mi taki jakby wafelkowy e, smak, węch. Ja wyczuwam takie, wiecie, jak wafle się kiedyś, e, wafelki do jedzenia kupywało na, mm, czy to w, w paczkach, czy to na, na kilogramy, a więc jakby wsadzić, wsadzić normalnie nos do takiego worka z tymi, z tymi wafelkami, to coś takiego troszeczkę ja tutaj dostaję, a więc może i taka odrobinka gourmand gdzieś tutaj się znajduje. E, piżmo, jest tutaj to piżmo też wyczuwalne, ale ogólnie mówię, perfumy, perfumy świeżo, drzewno, kwiatowe i tym naprawdę, tym daję dziesięć na dziesięć, to jest absolutnie tak jak dla mnie rewelacja. Yy, jakość tych perfum, no to tu jest, yy, ja nawet nie mam słów, żeby to opisać, no jakość jest naprawdę na jak najwyższym poziomie, tutaj czuć, że tutaj zostały, yy, że tutaj zostały użyte naprawdę wysokiej klasy, yy, wysokiej klasy materiał do, do tych, yy, do stworzenia tych perfum. Parametry, parametry są naprawdę i w jednym przypadku, i tutaj w tamtym, w jednym przypadku i w drugim przypadku, jeśli chodzi o te perfumy, parametry są naprawdę bardzo, bardzo dobre. Projekcja tutaj, jeśli chodzi o te perfumy, to ja Wam powiem, że tutaj mam tutaj na, na pasku. Ja jeszcze pewnie za dwa dni, ponieważ zaaplikowałem sobie tutaj, one będą u mnie gdzieś tutaj na stole leżały i ja będę jeszcze za dwa dni pewnie gdzieś tutaj czuł, gdy się, gdy będę w pobliżu, będą spokojnie jeszcze wyczuwalne. A więc parametry są naprawdę bardzo, bardzo dobre. Długotrwałość, to powiem Wam, że jeszcze po umyciu rąk ja te perfumy u siebie czułem, gdy miałem tutaj aplikowane na górę. Po umyciu rąk ja jeszcze te perfumy na drugi dzień czułem, były wyczuwalne, a więc naprawdę stężenie ogólnie, ale mówię, no tak jak perfumy, gdy są zrobione z, z bardzo dobrej jakości składników, to właśnie taki może być tego efekt, że naprawdę będą długo, długo wyczuwalne. A więc to by było na tyle. Benigna, Extravagant i Splendor Gra, mm, Grandeur, chyba tak to się czyta. Ok. Są jeszcze jedne, które mnie interesują z tej kolekcji. Oczywiście interesują mnie wszystkie, ale jedne, na jednych mam, mam oko, za, zawieszone oko i jeśli nie w tym roku, to może w tamtym roku jeszcze pewnie dokupię. Powiem Wam, że mimo tego, że to są naprawdę luksusowe perfumy, Ich cena, jeśli byśmy porównali do innych europejskich, a powiem Wam, że tak jak no już tu podkreślałem nieraz, sama jakość i kompozycja naprawdę stoją na bardzo, bardzo wysokim poziomie i w porównaniu do jakichś y, takich tutaj europejskich, francuskich czy angielskich domów, y, to wcale nie są te perfumy drogie, a do tego jeszcze często zdarza się tak, że są tam jakieś zniżki y, w tym sklepie. Wydaje mi się, że to może być spowodowane tym, że te perfumy nie są jeszcze tak dobrze znane. Powiem Wam, że gdyby te perfumy rzucić tutaj na rynek europejski, gdyby, nie wiem, miały jakąś renomę taką od, już od dwudziestu lat, to naprawdę y, y, zaszłyby pewnie daleko. Oczywiście czego im życzę. Ale tak jak wspomniałem, no, są jeszcze jedne, które bardzo mnie interesują. Tam też jest y, troszeczkę agaru, mogą być bardzo, bardzo ciekawe, y, a więc y, y, jeszcze kiedyś pewnie się skuszę. Taka piętnastka, o ile się nie mylę, kosztuje siedemdziesiąt dziewięć euro, no plus przesyłka. To powiem Wam, że no nie jest naprawdę y, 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 bardzo, bardzo jakoś dużo. To raczej taka przystępna y, cena, jeśli chodzi o tego rodzaju perfumy. Y, siedemdziesiątka piątka kosztuje coś ponad, nie wiem, trzysta trzydzieści, trzysta czterdzieści chyba, a jest siedemdziesiąt pięć mililitrów, a powiem Wam, że na przykład niektóre z Roja Dove pięćdziesiątki kosztują po czterysta pięćdziesiąt, a więc no jest tutaj, jest tutaj jakiś, jest jakieś tutaj porównanie. Ale to by było na tyle. Powiem Wam, że naprawdę szkoda, że nie ma próbek. Nie mają próbek, bo oczywiście wszystko było łatwiejsze do, do oceny, co się nadaje, a co się nie nadaje. Ale no, na ten czas to tylko jedynie zakup w ciemno, ewentualnie, ewentualnie jakieś właśnie filmy, które możemy znaleźć o tych perfumach, chociaż nie jest ich jakoś zbyt dużo. Widziałem, jest chyba tylko naprawdę jakaś garść filmów o tych perfumach. No ale yy, tak to jest. A więc jeśli ktoś zna te perfumy, wiem, że są ludzie, którzy znają te perfumy. Jeśli nie tą kolekcję, to może yy, kolekcję poprzednią oczywiście piszcie. Yy, ja się też czegoś dowiem, inni widzowie też się dowiedzą. A my widzimy się w następnym odcinku. Aha, bo bym zapomniał. Powiem Wam, że mam, yy, mam chwilę czasu. Jeśli mi się uda, to postaram się yy, zrobić film. Mam tutaj też yy, ciekawe rzeczy. Tego flakonu pewnie jeszcze nikt nie widział. A więc yy, będzie co, będzie yy, o czym gadać. Ale to tak jak mówię, jak zbiorę siły i myśli, to jeszcze może na dniach rzucę odcinek jakiś o perfumach. A tymczasem widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!